Proszę pani, czy mają panie piątą klepkę i kutasa, bo nie widzę z tej odległości, jest straszna mgła.
Nie, nie mamy.
To proszę pani, zapraszam za chwilkę do sklepiku, bo tutaj zaraz rozkładam sklepik. Bo ja radzę nie kąpać się bez piątej klepki, bez kutasa, bo jest zimno dosyć, bo mamy dzisiaj 20 chyba 6, tak, listopada.
Tak.
To także zapraszam do sklepiku. Jeżeli będą panie do wieczora, to ja może wieczorem przyjadę z tym, bo zapomniałem kutasów. Piąte klepki mam, ale kutasów nie mam. To do wieczora, wytrzymają panie do wieczora tutaj?
Tak, oczywiście.
No, to zobaczymy się wieczorem. To już nie jest tak daleko. Ale mają panie branie dobre.
Tak.
A pan łapie na kutasa czy na żywca? Jest takie nagry?
Jeszcze nie.
Niech pan włączy. Trzeba O, włączone, bo był dźwięk. Jest takie nagry?
Właśnie, że nie ma nic tutaj.
To niech pan... Nie, a teraz?
Jest. O jest.
Jest. Nie, to niech pan naciśnie jeszcze raz i jeszcze raz, żeby...
O teraz jest.
Dobrze. Proszę Państwa, mamy kamerkę włączoną, mamy tutaj kamerzystę, który jest bardzo zdolny, ale początkujący, więc muszę mu wszystko tłumaczyć, ale to jest normalne, proszę Państwa, ja się nie znam na rybach, a nie każdy się musi znać na kamerach. Więc proszę Państwa, słyszałem, że po tamtej stronie Golejowa są jakieś barany. Więc ja tam płynę, bo może mają złote runo i to złote runo by się przydało na kutasy, więc płynę, bo po tej stronie Golejowa niestety kutasy mi zupełnie nie idą, a tam może będzie złote runo i kutasy będą szły. Nie, proszę Państwa, nie ma co płynąć. To nie są barany, to Rada Miasta i Gminy Staszów tam ma jakieś ognisko palą sobie. To nie, niech pan zgasi, nie ma co tam płynąć nawet. Może pan złożyć i...